Dzień dobry Państwu. Pomysł rządu na kryzys to nowe podatki. Mieliśmy już w ostatnich tygodniach propozycję 4 nowych podatków na forum unijnym. Mieliśmy przygotowanie przez rząd przepisów o podatku cukrowym. Mieliśmy podwyżki stawek VAT, mieliśmy podwyżki akcyzy, mieliśmy podatek od wideo na żądanie, znany powszechnie jako podatek od Netflixa, a w ostatnich dniach dowiadujemy się, że inwencji w sprawach podatkowych ze strony rządu na tym nie koniec. Minister Gliński w wywiadzie zapowiada nam nowy podatek od smartfonów. Podatek, który ma być wprowadzony pod tajemniczą nazwą opłaty reprograficznej. Mamy go zapłacić od smartfonów, od tabletów. Media mówią nawet o 6% stawce. Minister nie ujawnia, jaka to ma być stawka. Mówi, że inna. Mamy oczywiście zapłacić ten podatek w cenie detalicznej urządzenia. Ma być to nowy podatek nałożony na importerów, na producentów sprzętu. Ja w swojej pierwszej deklaracji w kampanii prezydenckiej powiedziałem, że nie podpiszę żadnych nowych ustaw podwyższających podatki Polakom. To, co proponuje rząd, to szaleństwo podatkowe, to kolejny sygnał, że potrzebny jest prezydent, który położy tamę temu, nie bójmy się już tego słowa, podatkowemu amokowi zwiększania stopnia fiskalizacji naszego <laughs> życia społecznego i kontynuowania tego trendu, żeby odbierać pieniądze Polakom. Panie ministrze Gliński, nie czas na wprowadzanie nowych podatków. Teraz jest czas na to, żeby pozwolić powrócić Polakom do zarabiania pieniędzy, uwolnić ich energię. Uwolnić ich energię i pozwolić im zarabiać pieniądze i je wydawać zgodnie z własnym pomysłem, a nie z pomysłami rządu. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że Ta opłata od smartfonów i tabletów, to opłata, za którą lobbują określone środowiska, które chcą na tej opłacie korzystać. Nie może być tak, że rząd występuje w roli lobbysty jakiegoś jednego konkretnego środowiska, które ma mieć uprzywilejowaną pozycję w państwie kosztem całego społeczeństwa. Naprawdę wystarczająco wiele pieniędzy zostało już odebrane i dziś musimy przywrócić w sprawach polityki podatkowej odrobinę zdrowego rozsądku, którego w rządzie już od dawna brakuje. Oddaję głos posłowi Jakubowi Kuleszy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, sytuacja jest kuriozalna. W ministerstwach, w rządzie siedzą maniacy podatkowi, którzy tylko się zastanawiają, co by tu jeszcze nam opodatkować i niestety robią to bardzo nieudolnie. No, każdy z nas ma telefon komórkowy nazywany we współczesnych czasach smartfonem. Ja na tym telefonie muzyki nie słucham, a nawet jeśli to płacę systemowi streamingowemu, który w sposób przejrzysty od razu płaci twórcom. Mój dziadek też ma taki telefon, wykorzystuje go do dzwonienia do wnuków. Dlaczego ma płacić na tych złodziei? Mówię złodziei, bo tak są określani często przez twórców. Mówię o stowarzyszeniach, prywatnych stowarzyszeniach, które mają dostać wpływy z tej opłaty. Jest akcja Nie płacę za pałace właśnie dlatego, że te stowarzyszenia bardzo często zamiast na twórców to inwestują zagrabione pieniądze na przykład z zakładów fryzjerskich w nieruchomości, w swoje pałace. Szanowni Państwo, no, sytuacja jest o tyle kuriozalna, że połączenie telefonu z twórcami, z muzyką jest bardzo odległe. Ja się zastanawiam, kiedy, nie chcę podpowiadać, kiedy rząd wymyśli, że na przykład opodatkuje trampki, no i wpływy przekaże na PZPN, no bo przecież w trampkach można grać w piłkę nożną. No to jest tak samo logiczne, no tak samo głupie. Mam apel do rządu, apel płonny, który myślę, że nie zostanie wzięty do serca, bo widzimy, że priorytetem rządu jest wprowadzanie nowych podatków. Obniżmy obywatelom podatki. Prawo i Sprawiedliwość niech pokaże, że różni się czymkolwiek od rządu PO-PSL, który tak samo w czasach kryzysu jedyne co potrafił, to podnosił podatki. Mieliśmy taką tablicę z 33 nowymi podatkami Prawa i Sprawiedliwości. Prezentowaliśmy ją, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące temu. Już jest zdeaktualizowana, bo doszły 3 nowe. Chętnie byśmy ją dopisali, ale musielibyśmy drukować nową. Apeluję, obniżajmy podatki, nie podnośmy, zwłaszcza w czasach kryzysu i zwłaszcza w tak kuriozalne uzasadnienie jak telefony, muzyka, bo niedługo będziecie liście na drzewach opodatkowywać. Teraz zabierze głos Marek Szewczyk, prawnik, Konfederacja Ruch Narodowy.
Szanowni Państwo, tak jak mówili moi przedmówcy, podatek ten, ta opłata ma trafiać częściowo do artystów, do aktorów, celebrytów. Szanowni Państwo, ci ludzie zarabiali kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. W ciągu 2-3 miesięcy potrafili zarobić tyle, ile przeciętny Polak w ciągu całego roku. Naprawdę im pomoc nie jest potrzebna. Nie potrzebują dodatkowej pomocy od rządu w formie podatku od smartfonów, w formie podatku od tabletów, w formie zabierania każdemu przeciętnemu człowiekowi, który posiada obecnie smartfon. Smartfon nie jest w obecnych czasach jakimś luksusem, jakimś towarem deficytowym, na który mogą sobie pozwolić jedynie najbogatsi. Każdy przeciętny człowiek w chwili obecnej już takim smartfonem dysponuje albo niedługo będzie dysponował. Naprawdę pomóżmy obywatelom, pomóżmy przedsiębiorcom, a nie pomagajmy aktorom, celebrytom, którzy naprawdę są w stanie się utrzymać. Szanowni Państwo, podnoszenie podatków to nie jest pomysł nowy, to nie jest jakiś nowy pomysł Prawa i Sprawiedliwości, to pomysł znany od lat. Jeżeli rząd sobie nie radzi, to wprowadza nowe podatki, zwłaszcza teraz w czasach kryzysu, kiedy wiadomo, że dochody Skarbu Państwa są nieco niższe, to rząd zamiast szukać gdzie indziej oszczędności, zamiast pomóc gospodarce, poruszyć tą gospodarkę, to stara się ją hamować, opodatkowywać i pobierać kolejne opłaty. Szanowni Państwo, tą drogą podążał rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tą drogą podążał Donald Tusk, który podnosił m.in. podatek VAT. Tą drogą podążał ten sam Donald Tusk, którego doradcą był obecny premier Mateusz Morawiecki. Czy Mateusz Morawiecki chce podążać drogą Platformy? Mówił, że nie, ale wszyscy widzimy, że zmierza to w tym właśnie kierunku. Nie chcemy powrotu rządów Platformy Obywatelskiej, nie chcemy takich samych rządów jak Platforma Obywatelska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Łukasz Perzyna, PNP24.pl. Ja chciałem spytać, co wynika z przedłużenia czasu wyborczego dla wszystkich rozliczeń związanych z kampanią, dla całej tej biurokracji, dla niezbędnych działań utrwalających kampanię na papierze. Trochę pan o tym mówił przed Pałacem Prezydenckim, jeszcze przed wyborami, no bo przecież faktycznie mamy wybory, które mogą mieć trzy tury. Zerową, bo się nie odbyła, pierwszą i drugą. To może przypominać wybory na Ukrainie w 2004 roku, kiedy też były trzy tury, bo pierwszą unieważniono, bo sfałszowano, mam na myśli wybory, które wygrał Juszczenko. Ale nie chodzi o wybory, o analogie historyczne, tylko o to, że zwyczajnie kampania dłuższa, no to jak rozumiem również kampania droższa, a tam są przecież konkretne limity. Co z tym wszystkim robić?
To trzeba by było pytać pewnie władz. Ale ja pytam troszeczkę inaczej, jak sobie z tym radzicie, jak zamierzacie sobie z tym poradzić?
Panie redaktorze, po pierwsze jeszcze nie wiemy dokładnie, jak się ta sytuacja skończy. Przepisy wczoraj nowe zostały uchwalone przez Sejm. Czekamy, co w tej chwili zrobi Senat. Zależnie od tego, jak Senat będzie w tej sytuacji się zachowywał, możemy czekać dłużej lub krócej. Ja apeluję do Senatu, żebyśmy czekali krótko i żeby w miarę szybko te przepisy zostały uchwalone. Nie ma co ich wstrzymywać, nic dobrego z tego nie wyniknie. Po drugie, nasza sytuacja obecnie jest, powiedziałbym, sytuacją zawieszenia i paraliżu. Nie mamy możliwości prowadzić normalnie, legalnie kampanii wyborczej, natomiast jak przepisy, które wczoraj zostały uchwalone przez Sejm, zostaną uchwalone przez Senat i podpisane przez prezydenta, to nasze komitety wyborcze uzyskają ciągłość działania, a limity wydatków na kampanię zostaną zwiększone. Więc to by rozwiązywało problem, który w tej chwili mamy z tym stanem zawieszenia i braku możliwości prowadzenia legalnej kampanii, legalnej zbiórki środków na kampanię, legalnego wydatkowania środków na kampanię. Do tego momentu czekamy i oczywiście prowadzimy różnego rodzaju analizy prawne. Na pewno to, co możemy robić jako wolni obywatele, to zabierać głos publicznie. Natomiast inne formy kampanii, w szczególności formy płatne, muszą zaczekać, aż uzyskają podstawę prawną. Tyle mogę w tej chwili powiedzieć. Więcej będzie można komentować, kiedy przepisy, jeszcze raz to podkreślę, zostaną uchwalone. Czy są inne pytania? Nie widzę. W takim razie życzę wszystkim miłego dnia. Dziękuję Państwu za przybycie i zachęcamy do wspierania nas w walce z tym amokiem fiskalnym, w jaki wpadł nasz rząd.